W sumie jestem zadowolona z tych zawodów. Dziewczęta i chłopcy pokazali bardzo wysoki poziom na tych zawodach. Bardzo cieszy mnie informacja, że dwie kobiety znalazły się w top szesnaście, z czego jedna miała punkty finałowe i to gwarantuje nam w następnym roku start aż trzech zawodniczek w Mistrzostwach Świata, więc na pewno był to dobry start, może nie zakończony tak, jakbyśmy chcieli, nie było medalu, natomiast pokazaliśmy wysoką formę, wysoko, do, bardzo dobrą walkę, jednak trochę błędów. Natomiast myślę, że one się zdarzają w szczególności w takim sezonie, w którym odbyły się tylko jedne zawody międzynarodowe i że musimy jednak wrócić do tego ścigania. Chciałoby się powiedzieć too bad, że następne zawody to już będą kwalifikacje olimpijskie i tych szans na ściganie na wysokim poziomie nie będzie aż, aż tak wiele. Natomiast no, będziemy robić wszystko, co w naszej mocy. Jesteśmy na dobrej drodze, rośniemy w siłę. Bardzo dobry występ polskiej sztafety, bardzo dobry występ naszych, naszych zawodniczek. Widzimy, że jest tych, tych szybkich coraz więcej w naszej grupie, co cieszy. Jest to taka przyjemna, bardzo przyjemna rywalizacja pomiędzy nami i, i resztą świata. Jest to w tej chwili bardzo interesujący short track, więc czekam na więcej. Ja jestem bardzo zadowolona z występu sztafet. Co prawda wczorajszy upadek pokrzyżował trochę plany, bo my zawsze idziemy na zawody z taką myślą, że chcemy powalczyć jednak o medale. Byłyśmy bardzo blisko. Ten bieg był bardzo dobry, bardzo równy. Dziewczyny jechały dobrze technicznie. Widać było, że na cztery okrążenia do końca po prostu zrobiły sobie przewagę nad Francuzkami, Rosjankami. Sama jestem ciekawa, jak ta rywalizacja by się zakończyła, ponieważ na pewno nie byłoby tyle miejsca dla Rosjanek i Francuzek, nie byłoby, prawdopodobnie Kanadyjki mogłyby dowieść wtedy pierwsze bądź drugie miejsce, bo my tak naprawdę jecha, jechałyśmy rozluźnione za, za nimi. Wiemy, że mamy ten potencjał, że mogliśmy wyprzedzać. Zresztą Natalia kończyła rundy poniżej dziewięciu sekund, więc już w, po, tak naprawdę po upadku, więc to tylko świadczy o tym, że naprawdę jesteśmy silnym zespołem i że idziemy, idziemy do przodu bardzo dynamicznie.